Siema, siema, z tej strony Jakubek. Dzisiaj wracam po przerwie, bo byłem chory niestety. Nie mogłem nagrywać za bardzo dobro, a teraz spróbuję ulepszyć z mojej najlepszej kosy, czyli na AWP Dragon Lore. Nie wiem, czy to jest ten... Nie wiem, czy mi się uda. O, AWP Dragon Lore Factory New to jest, nawet nie zauważyłem, dobra. Więc tyle ta AWP kosztuje. 45%, ale tylko zobaczyć, czy tutaj jest jeszcze AWP. Tak, to bym tutaj wziął, by były większe szanse. Nie, no chyba nie ma co. Dobra, to tu będę szukał teraz. O, dobra. Ja chyba ten odcinek nie wyszedł, ale będzie odcinek, w którym próbowałem zrobić AWP. A ten odcinek już nagrałem, ale on chyba nie wyszedł. Nie, on nie wyszedł. Dobra, więc co, no to klikam. A, bo miałem jedną rzecz jeszcze <laughs> zrobić, no właśnie. Dobrze, zaraz po tym kliknięciu, uwaga, 45% szans. No i mamy AWP Dragon Lore. Pyk. 20. Ile? 2226 dolarów. No ale tu skin. No upgrades available. No tu są już takie drogie skiny teraz. Dobra, więc mamy AWP. I coś jeszcze tutaj ulepszmy może. Nie mogę mieć dwuminutowego odcinka, więc musimy coś tutaj zrobić. Ulepszmy na to. Pyk. Dobra, mamy. Ojej, reklama, przepraszam. Macie na to. 22,61. A najdroższy ma 5 koła tylko. 570 tysięcy.
Więc no fajnie, fajnie. <laughs> O, Digla Hypnotic to dobra. Neon Rider. Zawsze jak jest zielone, to nie wylatuje, ale jednak wyleciało teraz, dobra. <laughs> Taki. Soma Digla. Dobra. Hyper Beast. Oj. Dobra, więc ja zaraz wracam, tylko jedną rzecz zrobię. Okej, jestem z powrotem, coś mi się tam lekko pozmieniało, tak? Ale dobra, to nie jest takie ważne teraz. To byśmy sobie, może pójdźmy teraz sobie, nie wiem, no może shop, coś tu kupmy może. Co by kupić, co, coś winter? Nie. Mam dużo, może kupmy, nie wiem. Ciekawe, czy teraz cobblestone będzie? Nie. To chyba dropnąć musi, wiecie. Co to jest za AWP? No ona 16 koła kosztuje. Dobra, kupujemy. Bieramy, nie? Pyk. Uj. I tak, no już to koniec odcinka będzie. Ale słuchajcie, o rangę wbiłem w ogóle. Rank jest to tutaj. Więc dobra. No i już kolejny odcinek pewnie będzie już z Stickman Dismounting, bo już dużo tego nagrałem. Dobra, więc myślę, że odcinek się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i tak dalej. Cześć.